My mieliśmy szczęście obserwować wczoraj, ci, którzy mieli wyjątkowe na żywo, ci, którzy mieli mniejsze na zdjęciach i nagraniach, właśnie zrzut paliwa z drugiego stopnia rakiety Falcon dziewięć, rakiety należącej do firmy SpaceX Elona Muska, która poleciała z tajną misją, moi drodzy. To znaczy, może sama misja nie była do końca tajna, ale tajny na pewno był ładunek, który w ładowni Falcona się znajdował. A cóż tam się znajdowało, moi drodzy? Otóż misja nazywała się N R O L sześćdziesiąt dziewięć, taką właśnie nosiła tutaj nazwę. Wewnątrz ładowni znajdował się satelita szpiegowski, prawdopodobnie jakiś wojskowy sprzęt, który miał za zadanie, no właśnie, tego nie wiemy, no bo jest to oczywiście tajna e, informacja. Natomiast nazywał się U S A czterysta dziewięćdziesiąt osiem i taki satelita na orbicie okołoziemskiej się znalazł i będzie tam jakieś swoje zadania wykonywał. Um, no, orbita o inklinacji pięćdziesiąt jeden stopni pozwoliła właśnie na zaobserwowanie około godziny dwudziestej pierwszej takich pięknych um, widoczków, które za chwilkę wam pokażemy. No miałem to szczęście, że akurat wyszedłem z psami i moją uwagę przykuło coś bardzo niezwykłego, coś, co no, mogło umknąć komuś, kto nie interesuje się przestrzenią kosmiczną, ale jeżeli już się parę różnych dziwnych rzeczy widziało w swoim życiu, no to na pewno przykuwa uwagę. I tutaj możemy te zdjęcia pokazać tych obłoczków właśnie, jak to wyglądało. Otóż podniosłem głowę, może najpierw, no dobra, niech będzie ten. I tutaj jest oczywiście troszeczkę bardziej to już naświetlone, więc widać to dokładniej niż to, co miałem okazję zauważyć, ale wyglądało to jak obłoki srebrzyste, w ten sposób świeciło trochę. No tylko w żaden sposób nie przypomina to obłoków srebrzystych, bo te, wiemy, rozkładają się takimi włóknami gdzieś tam nad horyzontem, a tutaj była świecąca chmura, więc e, przykuło to mój wzrok i tam już widzicie pod tą chmurą taki pociągnięty, podłużny, biały kształt. No i właśnie. I teraz sobie możemy zobaczyć to pierwsze nagranie, bo za chwilę w chmurze zadziało się coś dziwnego. Zaczęło to wyglądać dokładnie tak, jakby przelatywał tamtędy samolot, nie? E, tutaj mamy właśnie już nagranie. E, wygląda to tak, jakby leciał tam samolot i świecił swoimi światłami pozycyjnymi, ale oczywiście już wiedziałem, że wtedy mamy do czynienia z czymś innym niż samolot, a mianowicie z jakimś tutaj elementem kosmicznym, z jakimś elementem rakiety. Nie wiedziałem tylko jakiej rakiety, bo akurat nie byłem świadomy tego, że po osiemnastej czasu polskiego startował właśnie ten skład Falcona dziewięć z mm, przylądka Canaveral. Okej, więc tak to właśnie wyglądało w początkowej fazie. Z przylądka Canaveral, no i nie byłem też świadomy, że coś takiego nad Polską się wydarzy. Zaczął się zmieniać kształt tego, zaczął się tworzyć taki wirek, taki właśnie portal do innej rzeczywistości. Z czym my tu właściwie mamy do czynienia? Otóż pierwszy stopień takiego Falcona dziewięć wraca sobie z powrotem na powierzchnię Ziemi, jest wielokrotnego użytku, natomiast z drugim stopniem coś trzeba zrobić. Po tym jak już wyrzucił w przestrzeń kosmiczną swój ładunek, czyli w tym przypadku właśnie tego satelitę, No to warto by było nie zostawiać go na orbicie w postaci kosmicznego śmiecia, tylko sprowadzić go z powrotem w ziemską atmosferę, gdzie ulegnie spaleniu i ulegnie zniszczeniu. A jego szczątki ewentualne jakieś wpadną w tym przypadku akurat do Oceanu Indyjskiego. No i właśnie dokładnie tutaj to możemy zaobserwować. Obserwujemy zrzut paliwa. Po co się to robi? Po to się to robi, żeby zbiorniki, wchodząc już w gęstsze warstwy atmosfery, rozgrzewając się, no po prostu zwyczajnie nie wybuchły. Więc widzieliśmy na początku tę chmurę właśnie, ten zrzut paliwa. Potem, żeby ustabilizować lot, rakieta zaczyna obracać się wokół własnej osi. Więc możemy pokazać ten chyba ostatni film, który tutaj mamy. Będzie to widać. Zaczyna obracać się wokół własnej osi i dzięki temu widzimy właśnie, jak te gazy podświetlone i przez silniki, i przez słońce, które jeszcze na takiej wysokości gdzieś tam nisko nad horyzontem się z perspektywy tej rakiety znajdowało. Więc e, widzimy taką spiralę. A że nie ma tam atmosfery, o którą turbulentnie te gazy mogłyby się gdzieś rozbijać, no to taki właśnie wirek podąża za rakietą i możemy oglądać taki spektakularny show. Po co to paliwo się zrzuca? Tak jak powiedziałem, żeby nie wybuchło podczas wejścia w atmosferę. No bo gdyby taki zbiornik jeszcze wypełniony paliwem wybuchł, no to mielibyśmy tutaj dodatkowy odrzut. Zmieniłaby się trajektoria spadania takiego drugiego stopnia i nie trafiłby on tam, gdzie było to zaplanowane, czyli w tym przypadku na przykład do Oceanu Indyjskiego, ale mógłby zupełnie w innym miejscu wylądować i mielibyśmy już do czynienia wtedy z niekontrolowanym wejściem w ziemską atmosferę, czyli dokładnie z tym, co miało miejsce parę tygodni temu, kiedy to um, na okolice podpoznańskie spadły fragmenty właśnie drugiego stopnia Falcona dziewięć, bo nie udała się tak precyzyjna właśnie koronkowa robota, jak w tym przypadku, czyli to kontrolowane wejście w ziemską atmosferę. Piszcie w ogóle na, komen- na komentarzach, piszcie na czacie komentarze, czy widzieliście na żywo, czy też musieliście zadowolić się już tylko i wyłącznie um, zdjęciami i filmami. No powiem wam szczerze, że w pierwszym momencie miałem takie myśli, kurczę, co to za rakieta, bo nie wiedząc, że Falcon leci, no jakby nie patrzeć, za naszą wschodnią granicą mamy pełnoskalowy konflikt zbrojny, więc różnego rodzaju tego typu obiekty mogłyby się nad naszym niebem gdzieś tam też pojawiać. Na szczęście okazało się, że był to, mimo że wojskowy lot, to jednak rakiety jak najbardziej cywilnej i rakiety nośnej, która służy do wynoszenia na orbitę różnego rodzaju sprzętów. Niezbyt tajne, skoro wiemy, co tam się znajdowało. Nie no, sama misja jest nietajna, no bo wiemy, że gdzieś tam leci, ale sam obiekt jest, powiedzmy, utajniony, no bo nie wiadomo, czym się ma zajmować ten satelita. Być może jest to satelita obserwacyjny, a być może jest to satelita, który robi zupełnie coś innego. Swoją drogą już teraz zapraszam was na jedno z kolejnych Pop Science, które będzie wyemitowane, bo będziemy z Leszkiem rozmawiać na temat właśnie wojny w kosmosie, czyli tego, jak popkultura to przedstawia, a jak faktycznie mogłyby różnego rodzaju działania zbrojne wyglądać w przestrzeni kosmicznej, jakiego typu broń kosmiczna, o ile tak można to nazywać, jest już dostępna, a nad jaką się pracuje, więc tego typu kwestie poruszymy.
Będzie całkiem ciekawy odcinek. Ufologowie uderzają na alarm. No myślę, że słuchaj, no ja widziałem autentycznie, jak sąsiedzi, którzy na balkonie tam gdzieś stali, krzyczeli, że U F O leci, więc jeżeli ktoś nie ma pojęcia o tym, co się właściwie dzieje w kwestiach astronautycznych nad naszymi głowami, no to nie ma się co dziwić, że będzie e, mu do głowy przychodziło pierwsze, co w takiej sytuacji może przyjść, czyli właśnie jakiś kontakt z pozaziemską technologią. Chmury u ciebie były, Iwer, no to bardzo mi przykro. Kurde, no powiem wam, że naprawdę akurat w Płocku nie dość, że mieliśmy... Yy, nie dość, że mieliśmy bezchmurne niebo właściwie w tym momencie, to jeszcze atmosfera całkiem stabilna, więc nam to wszystko nie falowało. To jeszcze, żeby było śmieszniej, parę minut wcześniej pisałem na czacie takim osiedlowym z ludźmi, którzy są oburzeni, że światła nie działają, bo już jakiś czas światła nie działają na naszym osiedlu. I też mówiłem, że w sumie no to nie jest fajna sytuacja i fajnie gdyby działały, a gdyby działały, to mógłbym przeoczyć ten cały spektakl, bo nie zauważyłbym tej delikatnie świecącej chmurki i pewnie poszedł gdzieś z psami w drugą zupełnie stronę i tak naprawdę cały show gdzieś by mi tutaj przeszedł koło nosa. Także niestety. W maju Oneiro widział e, deorbitację na żywo, a teraz nie e, wyszło. <laughs> Mecz oglądałeś, ale to było ciekawsze. No więc właśnie. Czasami rzeczy, które dzieją się na niebie, są dużo ciekawsze niż te, które dzieją się na murawie.